A widziałeś kiedyś miłość? Podobno zwą ją skrzydlata. Zstępuje z nieboskłonu, wlewając się w ludzkie ciała. Ale to chyba nieprawda. Widziałem kiedyś sytuację. Dwoje ludzi z oddali. Ona była słońcem skąpana, choć nie jaśniała szczególnie. On zmęczeniem emanował, lecz dobrem także. Rozsypali się niczym puch na wietrze. Odleciała skrzydlata wówczas, by kogoś ponownie porazić chwilą obecności. A innym razem ona w swej serca wnikliwości tylko cień spokoju rzucała, błogosławiony dla mnie. On zaś patrzył niczym wytrawny łowca, zamiast wtulić się w cień jej miłości. Skrzydlatą kopniakiem odprawił, mętlik pozostawił, bicepsowy okrutnik, tatuaż także. A jakże? A słyszałem też, że gdy skrzydlata na dobre zagości, spokojem obdarzy, w pewności osadzi, dłonie do poznania zaprosi. Zrobi to niespiesznie, zaś gdy tak się stanie, już nie odleci skrzydlata.